Jesteśmy w dalszym ciągu na kompleksie boisk pana Zbigniewa Wolfingera. Wchodzimy po schodkach dosyć wysoko do sklepu sportowego, bo jak się okazuje, mamy też na terenie naszej gminy bodaj pierwszy sklep sportowy ze sprzętem, piłki, dresy. Dzień dobry. Chcemy się z kamerą porozglądać troszeczkę po sklepie, bo robimy materiał dla mieszkańców gminy Czernica.
Proszę bardzo.
Jak się okazuje, to chyba jedyny sklep sportowy na naszym terenie. Miejscowość Łany położona na południowy zachód. Najmniejsza bodaj miejscowość naszej gminy. I proszę bardzo, takie tutaj rzeczy są.
Jeszcze mamy. No chyba luźniejszy, no nie?
Mhm, tak, no.
Lepszy.
Bo te są takie raczej te, takie nie bluza.
To jest akurat tam sędziowskie.
Widzimy dużo piłeczek, torby piłkarskie, wszystko tematycznie, bo tu są boiska do rozgrywek
Ja panu pokażę chyba z tego modelu jeszcze. Jeśli nie mieć.
Takie mówię?
sportowych.
Tak, z tego modelu powinien mieć większe.
Do rozgrywek sportowych i tutaj właśnie młodzi piłkarze, i nie tylko młodzi, mogą się zaopatrzyć.
Modelu zobaczył, pokazał.
Pani jest też właścicielką sklepu, rozumiem, tak? No to witamy właścicielkę sklepu. Prosimy powiedzieć troszeczkę o tym sklepie, kiedy został otwarty, czy to jest dawna inicjatywa, czy świeża.
Witam, dzień dobry. Sklep właściwie otworzyliśmy miesiąc temu, chociaż firmę prowadzimy od trzech lat.
A taką firmę związaną właśnie z tego typu działalnością?
Tak, tak, tak.
I skąd ten pomysł, żeby to się właśnie w Łanach wydarzyło?
Ja jestem mieszkanką Łan. Właściwie od, od dawna tutaj z panem Zbyszkiem współpracujemy, pomagamy przy tych turniejach, więc właściwie tak ten pomysł narodził się.
Akurat pokażę. Jak są taki model L C, to myślę mógłby być dobry, a jak nie, to pokażę taki X L.
Przy okazji współpracy, tak? No bo piłkarze biegają, to widać jest.
Dziękuję, tak.
A proszę mi powiedzieć, to rozumiem jest firma rodzinna, tak? Bo chyba tutaj z mężem pani razem firmę prowadzi.
Tak. Tak, tak, to jest firma rodzinna. Mhm.
No i co, są pierwsi klienci już? Coś tam posprzedawaliśmy.
Tak, już mamy pierwszych klientów, już, już zamawiamy dla nich
Ten chyba też tak.
Tak pasuje, nie?
bardziej takie konkretne na zamówienie
Taki, taki akurat.
Taki akuratny, no też mi wydaje, że tutaj
towary, towary i puchary, i dresy.
A, no to ważna informacja, że można u Państwa sobie zamówić towar taki.
ten, ten rozmiar właśnie tego modelu właśnie tak.
Można zamówić, mamy również puchary, medale, robimy nadruki,
To jest L K, to jest właśnie L K, no. W tym byśmy mieli taki czerwony, czarny i zielony, nie?
mamy sprzęt treningowy, piłeczki.
A jakoś nie zauważyłem reklamy na terenie gminy Czernica. Reklamujecie się Państwo troszkę, czy nie?
Dopiero zaczynamy. Mamy tak, tak dużo rzeczy związanych z otwarciem tego sklepu, że jeszcze ta reklama tak trochę nie
Jesteśmy tutaj
A że trzeba jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że ten sklep jest tutaj bardzo malowniczo położony, bo kiedy popatrzymy dookoła, to widzimy co?
nadąża za nami.
Dużo zieleni. Teraz jest w ogóle piękna zieleń, bo taka pomieszana z czerwienią, z brązem, bo mamy pięknie drzewa pomalowane przez jesień. Myślę, że to nie tylko warto chyba do tego sklepu przyjechać, żeby coś kupić, ale żeby w ogóle poddychać atmosferą. Łany są takie specyficzne. I chyba mało kto w gminie wie, że to jest taki urokliwy zakątek, gdzie można oddychać sportową atmosferą, ale gdzie też można sobie odpocząć, posłuchać śpiewu ptaków, no i przyjść również kupić sobie dres.
To jest takie, a to już takie bardziej mm, treningowe, bo to są dresy do stand-upu, wie pan, to jest takie albo na rower, albo gdzieś tam do biegania.
Nie wiem, bo to widzę na razie sprzęty takie piłkarskie, ale planujecie Państwo, nie wiem, jakieś sportowe w stylu, nie, zbliża się sezon zimowy, narty, nie wiem, może sanki, kije, Nordic Walking, takie wyposażenie?
No nie, to już takie bardziej, bardziej wyspecjalizowane.
E, Powoli się nad tym zastanawiamy, zobaczymy, jakie
Kurtki mamy też fajne
No
będzie
takie, ale to...
nie, żeby jak takie, takiego, nie?
zapotrzebowanie. E, Jednak stricte Zina zajmuje się tylko i wyłącznie sprzętem piłkarskim.
Tak, mamy jeszcze coś takiego pośredniego między tym a tym, tylko akurat ja wczoraj, wczoraj klient wziął, a nie dostałem coś tego modelu.
E, Zobaczymy, jeśli będzie takie zapotrzebowanie, jak najbardziej będziemy rozszerzać swój asortyment.
To wypada życzyć sukcesów Państwu, żeby sklepik się nam tutaj rozrastał i żebyśmy mogli wszyscy z niego korzystać.
Dziękuję bardzo, zapraszam.
A jeszcze tylko męża zapytam odnośnie tej inicjatywy. Myśli Pan, że wypali to w tym miejscu? Mała miejscowość w sumie.
Mała miejscowość, ale przez wielu kojarzona jednak w sposób y, piłkarski. Tutaj też wcześniej jakąś taką małą sondę robiliśmy sobie na rynku, jak to, jak klienci kojarzą Łany. I powiem panu, że tak jak y, jeżdżąc gdzieś tutaj po, po województwie dolnośląskim, rozmawialiśmy z wieloma klientami z najróżniejszych y, zakątków, nie tylko spod Wrocławia, ale też gdzieś tam z innych miejscowości, to praktycznie każdy wiedział, gdzie te Łany są położone, każdy kojarzył, że tutaj Łany, klub piłkarski, sportowe Łany, tak, sportowe Łany, to jest jednak taka trochę etykietka, ale która jednak w tej branży, w której się obracamy, jest, jest korzystna, no bo nie, nie, nie jesteśmy gdzieś zawieszeni w próżni, no.
Sportowe łany, piłkarskie łany, tak, łany.
Każdy, każdy z kim rozmawiamy, każdy wie, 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 wie o co chodzi, tak?
Ja myślę, że w ogóle
Każdy wie, że Łany, no to piłka nożna, więc jak powiem, że na stadionie w Łanach mamy otwarty sklep, to każdy wie, gdzie te Łany mniej więcej leżą, nie? Teraz też no, z czasem na pewno ułatwiona komunikacja będzie, jak tutaj obwodnicę nam tą wschodnią dokończą, dokończą, chociaż, chociaż żeby most otworzyli, to już na pewno ułatwi gdzieś chociażby z Radwanicami, z Siechnicami yy, komunikację, no nie?
dokończą. Jeszcze jest sytuacja taka, że no tutaj dużo rowerzystów przyjeżdża, tu w ogóle przez te łany przewijają się ludzie, ale myślę, że więcej ludzi z Wrocławia o łanach wie, niż gdzieś tam z opłotków naszej gminy po stronie na, na przykład Chrząstawy, Nadolic. No piłkarze z Nadolic na pewno wiedzą o łanach, ale łany z czym się kojarzą łany?
Mhm.
Łany się kojarzą z powodzią w dziewięćdziesiątym siódmym roku. O, to w nasze, na terenie naszej gminy bardziej w ten sposób.
No tak, no jasne. To... Ale to wie pan, to są pewne jakieś yy, schematy, które trzeba zmieniać na właśnie nowoczesne, sportowe, tak? Teraz...
Jest, tak. Dużo, dużo sportowców, ja sam uprawiam Nordic Walking, yy, chodzę z taką grupą osób i widzę, że sport jest coraz bardziej w gminie popularny i to jest Zresztą cywilizacja wymusza na nas.
No to jest zdrowy, zdrowy objaw, tak? Zdrowy objaw, tak?
Ludzie muszą się jednak ruszać w dobie komputerów, w dobie samochodów. Musimy troszeczkę sportu zażywać dla zdrowia i psychicznego, i fizycznego. Bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę, żeby sklepik się tutaj dobrze rozrastał i żeby to był sklep bogato wyposażony, z dużą ilością klientów. No ale też życzę, żeby nie zatracić tego spokoju tutaj w Łanach, żeby nie zrobiło się tutaj tak bardzo, bardzo ruchliwie, żeby to miejsce było z jednej strony takie sportowo-genne, a z drugiej strony, żeby można było posłuchać jednak tych ptaków i pocieszyć się tutaj życiem.
No, jasne.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki również.
Dziękuję.